W przyszłym roku świętujemy 150 lat. Komunikacja miejska to jest akurat coś takiego, co łączy nas wszystkich, bo myślę, że przynajmniej raz w swoim życiu to każdy mieszkaniec Krakowa jechał tramwajem albo autobusem. I ta historia absolutnie nas ze sobą łączy. Stąd pomysł, żeby wydać specjalny, wyjątkowy album ze zdjęciami, ale nie tylko tymi zdjęciami, które my posiadamy.
Szukamy pięknych wspomnień z tamtych lat. W rodzinnych albumach, w rodzinnych pieleszach, gdzieś znajdują się być może stare mundury, być może znajdują się stare zdjęcia. I z tymi zdjęciami wiążemy, nie ukrywam, dość dużą nadzieję, bo chcielibyśmy wspólnie z Państwem wydać publikację, która będzie opierała się na fotografiach znalezionych właśnie w domowych albumach, pamiętających tych, którzy kiedyś z nami współpracowali, a więc byłych pracowników przedsiębiorstwa, a więc tych, którzy interesowali się także komunikacją miejską i robili zdjęcia tramwajom, przystankom, autobusom.
Zdjęcia będziemy zbierać no, gdzieś tak do niemal połowy przyszłego roku, bo chcemy, żeby w drugiej połowie 2025 roku ten album był już gotowy. No i to myślę, że będzie jeden z takich fajnych elementów tego świętowania i będzie to świętowanie właśnie wspólne z mieszkańcami.